Jadę sobie z kurwami, poruszam się pustymi drogami. Siedzę sobie z ziomalami, długa droga za nami. Chuj z kurwami jebać, kurwy straszne z was, kurwy stawiamy mury. Zbijam się ponad ich miury i nie ograniczają mnie żadne sznury. Patrzę sobie na hejterów z góry, mogą mi ciągnąć rury. Patrzę sobie na hejterów z góry, mogą mi, mogą mi, mogą mi, mogą mi. Jadę sobie z kurwami, poruszam się pustymi drogami. Siedzę sobie z ziomalami, długa droga za nami, chuj z kurwami. Jadę sobie z kurwami, poruszam się pustymi drogami. Siedzę sobie z ziomalami, długa droga za nami, chuj z kurwami. Jadę sobie z kurwami, poruszam się pustymi drogami. Siedzę sobie z ziomalami, długa droga za nami, chuj z kurwami. Jebać kurwami, jebać kurwami, jebać kurwami. Jadę sobie z kurwami, poruszam się pustymi drogami. Siedzę sobie z ziomalami, długa droga za nami, chuj z kurwa. Jebać psy, jebać psy, jebać kurwy, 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 jebać psy, jebać psy, jebać. Tych, co się sprzedają, jebać te, co nogi rozchylają. Patrzę sobie na hejterów z góry, mogą mi pociągnąć rury. Jadę sobie z kurwami, poruszam się pustymi drogami. Siedzę sobie z ziomalami, długa droga za nami, chuj z kurwami. Jadę sobie z kurwami, poruszam się pustymi drogami. Siedzę sobie z ziomalami, długa droga za nami, chuj z kurwami. Jebać kurwami. Jadę sobie z kurwami, poruszam się pustymi drogami. Siedzę sobie z ziomalami, długa droga za nami, chuj z kurwami. Jebać kurwami, jebać kurwami, jebać kurwami. Jadę sobie z kurwami, poruszam się pustymi drogami. Siedzę sobie z ziomalami, długa droga za nami. Góry.